Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie w czwartym odcinku Zagrajmy w Crashday. Tak, jest to czwarty odcinek i prawdopodobnie ostatni. W tym odcinku będziemy się żegnać z tą grą. Nie wiem czemu, ale strasznie mnie denerwuje to... Nie wiem dlaczego ja to zauważyłem na samym początku. Tych brak opon w samochodach, nie wiem, irytujące to jest dla mnie. Zostały nam trzy wyzwania. Tutaj jak widzicie grupa finałowa B, <clears throat> powietrzna misja finałowa, super combo, trzy wzgórza, podaj bombę. Super combo, lecimy, kaskaderskie show. Aha, combo musimy wykonać na jakiś małej ten. Pojedyncze combo warte 70 ten. Nie wiem, nie pamiętam tego. Ale tu wiem, że trzeba było się jakoś... Najlepsze combo. Aha, i żeby zaliczyć, to muszę mieć 80, <clears throat> znaczy 70, tak jak oni tam mówili. No, takie combo to na pewno będę miał. Gdzieś tu była taka, pamiętam, że można było nabić dużo tego combo. Taka droga. O, tutaj, tutaj, tutaj. To było chyba raczej tu. Dobra, go. Kurde, nie wyłączyłem sobie tego. Kurde, będzie brakować. Szybko, szybko, szybko. Dawaj, dawaj, o. Patrzcie, to jest combo. Dobra, i teraz powinno się udać już. O, super. Łatwo poszło, łatwo przyszło. Łatwo kasa wbiła, chyba. No. Ja na razie jeszcze samochodu nie będę kupywał. Ta trzy wzgórza, podaj bombę. Niestety mam delikatne lagi, bo zapomniałem oczywiście antywirusa wyłączyć. Wyłączyłem sobie ten statystyki procesora, ale nie wyłączyłem, bo te statystyki też mi biorą dużo kompa. A teraz jeszcze zainstalowałem sobie antywirusa, bo nie miałem. Dobra, runda. O, on ma. Kurde, ja się wystraszyłem, że on jedzie na mnie. To ma bombę. No nie no.
Dawaj bombę. Dlaczego oni mi <laughs> zabierają bombę? No ja tak bardzo chcę mieć bombę. Teraz to już nic z tego. <clears throat> O, już, rąbnie. Wow! Co to się stanęło? Dobra, Giorgi wygrywa. Nie będzie łatwo. Dobra, spierdzielamy. Pojedziemy sobie wokół. Tak, żeby trochę czasu. Jak będzie 10. O, powoli muszę nawracać. Trochę ich jest sporo. Fuck. Źle zrobiłem. No, super. Teraz to się popisałem. Wszyscy uciekli. No. Chciałem tamtego dorwać. Oni nie są głupi. Ten ma bombę. Tak, przyjął bombę. Kto ma bombę? Kto ma bombę? Proszę bombę. Dobra, tych czubków będę się pilnował. Dobra. Jest. Dobra, spierdzielamy. Rakietami sadzi we mnie. Chyba się uda, mam nadzieję, że nikomu nie przekażę bomby. Yeah! Dobra, mam drugie miejsce. Kurde, przedostatnia runda. O, fajne pociski. Ja. Ale robi nas bambuko. A ja mam bombę. <laughs> Właśnie szukam bomby i... Dobra, dawaj, tamtego trzeba dorwać, bo on się oddalił. Jest, dobra, spierdzielamy. Tak. Ale gnój.
Kurde. Ale frajer. Ostatnia runda, muszę kurde to... Tu są miny, czy mi się wydaje? Mi w ostatniej chwili, w ostatniej rundzie oddał mi tą bombę. Dobra, czas się nawracać. Dobra, czas wpierdzielać, bo on mnie goni. Dobra, może się uda? Yeah. Yes! Udało się, wygrałem zawody. Oh yeah. Fuck yeah, fuck yeah. Dobra, ostatnie wyzwanie, tak? Nie. Liga finałowa. To już nie wiem, czy to jest...
Airtime was the last challenge before the final battle.
Masz 4 minuty.
Here, only the best of the best survived. It was
Kurde, już nie pamiętam ostatni ten. Nie, ostatni to jest demolka. To ja nie wiem, to... Nie wiem, w jakiej to jest lidze. Dobra, ale przechodźmy, zobaczymy, okaże się po tym. A, czas w powietrzu muszę osiągnąć. Minutę chyba. Ale tego już mi nie liczy. <laughs> Jeżdżę po drzewie. O, fuck. O, Jesus. A żebym tak odstawił dobre combo. Mam gdzieś tu takie właśnie pachołeczki czy coś w tym stylu? Chyba nie. Fuck, tam ci mają 60. A, no nie dziwię się. Ja tu taki dziad zostałem. A tu takie bogate rampy. Patrzcie, tu jak teraz na rąbę punktu. O kurde, tamten ma 156.
O ja pierdzielę. Ładnie nastukałem, może ich dogonię. O, brawa dla mnie! Tutaj będzie mniej, bo miałem mniejszą prędkość. Jeszcze żebym jedną tak wystrzelił. Taki wyskok. To muszę się rozpędzić. Fuck. No, przewracaj. No jeszcze tu mnie przywróciło, co za dziadostwo. Dobra, szykujemy się do skoku. O kurde, tamten już ma o 100 punktów więcej. No ale teraz już chyba tyle nie nabiję co wcześniej. Wcześniej się lepiej wybiłem. Półtorej minuty zostało. O, ale żem spierdzielił. Nie chciałem czegoś takiego. Kurde, no jeszcze nie w tą stronę. Chciałem tutaj. Dobra, teraz albo nigdy. O, to będzie dobry chyba moment. O, aż tekstury się bugują. To jeszcze nie jest to. 20 sekund. Dobra, gaz, gaz, gaz. Dawaj, lecimy. Rozpędzaj się, ładuj nitro, ładuj, ładuj, dawaj. Dobra, i teraz pełny gaz. O, brakło mi pod koniec. Jest. Czyli chodziło o czas, żeby zdobyć. W ostatniej chwili, wow. Zdobyłem. Finałowa bitwa. Misja. No i to właśnie. Nagroda, patrzcie ile. 600 tysięcy. A ja mam 234. No i to jest najgorsza misja.
Ja chciałbym sobie sprawdzić samochód. Jakiś dobry. Nie, ten nie. Nad tym myślałem. Ten nie. Ten nie na pewno. Tego mamy. Tego nie, no, nie, nie. Jeszcze widzicie, tutaj jeszcze wszystkie nam się nie odblokowały. Czekajcie, tyle nam się nie odblokował. Ten, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Tu jest chyba ten właśnie samochód. Ten finałowy. A on jest oczywiście, wiecie, pierwszym w tym. Dobra, czy będzie mnie stać jeszcze na uzbrojenie? Będzie mnie stać. Czyli minigun? Tak. Zestaw zderzeniowy. Osiągi, bo osiągi też by się przydały. Turbo. Dobra, trudno, zestaw zawieszenie. Dobra, próbujemy. Finałowa bitwa.
After all the troubles and tribulations, everything was ready for the big finale.
Mam chyba jednego przeciwnika. Runda trwa 10 minut. Z tego co pamiętam. Tak, muszę zniszczyć chyba 5. Albo mieć więcej tych samochodów. Znaczy więcej razy muszę go rozwalić niż on mnie. Mam nawet dobry samochód, chyba z drugiej linii. Gdzie on jest? Yeah! Tu kocham to. No tu niezła napierdzielanka jest. Kurde, chybiłem. Dobra, ja uciekam teraz. Tak, 5 muszę. Tyle, że on teraz rozpędzony jest. Fuck. On ma też bardzo dobry samochód. Gdzie on jest? Yeah! Zezłomowałem go. Więc jest dobrze. Teraz muszę tylko zawrócić. I gonimy. Oczywiście jak on mnie zezłomuje, to mi chyba obcina, zabiera ten. Gdzie on jest? Kurde! Nie wiem, czy nie za wcześnie wziąłem. Z miniguna tutaj to i tak nie opłaca się korzystać. Ha. Przebiłem sobie jeszcze oponę.
Fuck. Skurwysyn. Ta jedzie za mną. Skubany. Ja go objeżdżam. Żeby sobie zrobić czas na dokręcenie. Fuck. Dobra, jest po jeden. A. Jest porówno. Ale on ma lepszy samochód ode mnie, no. Ja nie wiem, po co dostaję ten samochód na sam koniec, jak nie mogę później z niego korzystać. Chociaż powtórzymy sobie tą bitwę. Oczywiście jak nam się uda teraz wygrać. Oh yeah! 64%. Yeah! Fuck yeah! Dajemy czadu. Me gusta, langusta. Widzieliście, jak koła kurde przestały się kręcić? Dziwne. Ja cały gaz trzymałem, tylko je chyba wyprostowałem. Dobra, już szukamy go. Oh yeah, ale go robię. Znowu 64%. Fuck. Tam za wysoko. Fuck, jedzie za mną i sieka mnie minigunem. Dobra. Jeszcze jeden raz go. I wygrywam. I już jest mój. Fuck, przeleciały. O Boże, teraz będzie ciężko. No uciekł mi. Jeszcze zawrócił sobie. Fuck. Jest porówno, tyle że ja mam pełne życie, a on nie. Mogę tylko trafić. Fuck.
No mam 5. Czemu nie mogę? A, bo tu muszę 5 osiągnąć. A. I wtedy uda mi się, a tak to muszę wynik utrzymać do końca 5 minut. No kurde, mam przewagę tylko jednym. No ja pierdzielę. Dobra, renderujcie się rakiety, bo przez przypadek was wystrzeliłem. Ale dostał. Ładnie dostał. No nie, no. Ja pierdzielę. Żal PL. Jest! On mnie zaraz skasuje. Wystarczy, że mi posieka minigunem. Zazumowałem go? No? O kurde. Dobra, mam przewagę dwoma. Więc jest w miarę dobrze. Muszę wyczuć moment, w którym mam go trafić. Znaczy, w którym wystrzelić rakiety. O. Chociaż tu mi się udało, ale zagapiłem się, bo mnie zaczął komar gryźć. Albo tutaj, żeby potrafić. Tak, widzicie? Teraz za wysoko. Jest, dobra. Super. Dobra, jedziemy po niego. Jedzie już. Dobra. Zazumowany. Za jednym razem, ja pierdzielę. Yeah! Ja pierdzielę, widzieliście? Kurde.
If you believe you have the opportunity to realize a dream, you have to grab it with both hands.
Ostatni, kurde, szabach. On wystrzelił, jednak to się nie udało, uszkodziło go. Ja mu dowaliłem i bam, zniszczyliśmy go.
You might have to wait a long time and struggle through a lot of difficulties, but you should never, ever give up on your dream.
Jest, brawo. Nissan Skyline jest już nasz.
Never. That's the secret.
Tam możemy nim bić rekordy.
From starting with a couple of wooden ramps and a workshop, we created a professional and incredibly profitable racing league.
Najlepszym samochodem.
The operation practically ran itself and everyone was happy.
Tutaj dostajemy pożegnanie, podsumowanie.
But like I said, it was my job to get the maximum out of the business, and I was still a long way from being satisfied.
Oj, bardzo fajnie się bawiłem w tą grę, ale niestety bardzo krótko. Ale z jednej <laughs> strony cieszę się, że krótko. No. 100% kończonej gry. To co, lecimy... A, muszę do garażu wejść. A, odwiedź sklep. Gdzie jest to autko wypasione? Czasem mogę jeździć, nabijać kasę i wiecie, zarabiać. O, a ten samochód mam za darmo, patrzcie. Tyle, że tutaj nic nie mogę mu stuningować. No tu nie, tu te, no to muszę kupić winile.
O. Winile, tylko czy winile? Tak. Chcę winyl, tylko chcę... O! Te! Kurde. Tak szybcy i wściekli. Czekajcie, czy ja tam jest wszystko winyle maski? O, czemu nie? Trochę za dużo tych wlotów. A ten Mako? O, Mako! Kurde, za tutaj wszystko wydam. Niepotrzebnie. Tylny spoiler. Nie, nie, to już wolę przy tradycyjnym. Nie. A ten? O! Winyle mam, tylne zderzaki. O. Może być. Przednie zderzaki. Oh yeah. Oczywiście do gry też mogę wam powiedzieć, że można wgrać mody, wgrywać sobie samochody. Kół nie będę zmieniał, tylko jeszcze go przemaluję. O! I patrzcie, jaki piękny. I lecimy na zawody. Finałowa bitwa.
After all the
Teraz to będzie wyrównane szanse. Na szybko sobie na koniec pykniemy rundę finałową. Na pożegnanie. Dobra, 15 pocisków mam. Tego są podwójne chyba. Czy to jest seria? Jako seria zaliczona? Ty. Ja sobie miniguna nie zamontowałem. Ło. To jestem dobry. A nie, to nie jest seria. O, fuck. Poniósł mnie melanż. Fuck. Za bardzo byłem pochylony. Yeah! Mój Nissan ominął jego pociski. Dobra, lecimy po niego. Lecą po ciebie, cwelu. <laughs> Yeah, ale go jedziemy równo. Ale ja go też zezumowałem, tak? Tak. Dobra, lecimy szybko. Ja szybciej rozpędzam się od niego. Mamy taki sam dystans do siebie, a ja dojeżdżam już do niego. Patrzcie, 300 to idzie.
Ale oberwał. O, w tych poślizgach to tutaj, no. Nieźle. Pamiętam, kochałem tą konkurencję. To się bawiło, kurde. Rozwałka nam, widzicie, na najwyższym poziomie. Już prowadzę. Tu on coś odpierdziela. Prawie dostał. Ale nie, dzisiaj nie jest twój dzień. Fuck. Puścił, ale jedna rakieta zderzyła się z nim. A jedna obroniła mnie przed tamtymi jakoś. Chyba tak to się stało. Dobra, jeszcze raz. I po nim. O, ale go siekło. Fuck, zezłomował mnie. Tamte rakiety nie doleciały. Shit. Kurde, muszę teraz go dwa razy. Ale chyba coś tam uszkodzone na pewno musi być. Dobra, bo on tu zaraz się pojawi. Jest, grzeje. Yeah. Bokiem. Gdzie on jest? Wow, shit. Fuck, tak ganiany berek. Yeah! Patrzcie, samochodem go zniszczyłem, nie rakietami. Wow. O, za tą konkurencję też dostaję dużo kasy. Dobra, ale ja będę kończył z tą grą. Tak więc przejdźmy do oceniania gry. Gra no normalnie daje dużo mi świetnej zabawy dała. Super adrenalinkę i w ogóle. Dźwięk wspaniały, utwory akurat komponują się fantastycznie, więc za dźwięk 10. Grafika no jak na tamte czasy no trochę słabo, ale nieźle. Mi przypadła osobiście do gustu, ale nie będę przesadzał. Daję 9. Dźwięki samochodu no nie są one realistycznie odwołane, no to jest jedyny minus. No wiadomo, ładnie się nawet wkręcają te dźwięki silnika. W miarę się prezentują, ale no szału nie ma, dupy nie urywa, więc tutaj 8 bym dał. Samochodów niestety nie mamy licencjonowanych, chociaż one, jak widzicie, podchodzą pod inne. Tu widzicie naszego Nissana. On jest bardzo podobny do Skyline'a, nie? No to jest ten minus też. Ogólna ocena, jaką grze bym dał, To jest 9 na 10, tak. Naprawdę świetnie się bawiłem z tą grą i w ogóle. Szkoda tylko, że no, gra tak krótka jest. No jak widzicie, 2 godzinki mi zeszło. No możemy jeszcze się w minigry bawić, pojedyncze zawody, no i bawić się w edytor torów. Więc tak zapraszam was do kupywania tej gry i w ogóle, bo grywalność niestety chyba jest mała na małym poziomie. Tak więc no ja się z wami będę żegnał. Żegnam się z wami ZG.